No, witam, dziś Wam pokażę, jak w poprzednim warsztacie po remoncie silnika został ustawiony rozrząd podobno na blokadach. O kurczę, nie będzie widać, muszę tutaj poświecić czymś. Chwila. O, teraz będzie widać. Wstawię mniej więcej na otwory tutaj, jak się montuje tą blokadę. Niestety, jak widać, nie można jej tu wsunąć. W ogóle nie pasuje. Wał oczywiście zablokowany na kole zamachowym. Następna blokada z tyłu na wałki idzie tak. Też poświecę.